Zawsze odpowiedzialność spoczywa na tych, którzy dysponują władzą i nie mam najmniejszych dla mnie wątpliwości, że odpowiedzialność kierownictwa PiSu jest tutaj zasadnicza i w sensie takim głębszym, że metoda obrana po wyborach, sprzeczna z deklaracjami, które składaliśmy wyborcom, prowadzi do złego obrotu rzeczy. No i że tego konfliktu w ostatnim czasie można było uniknąć, gdyby nie rażące błędy, gdyby nie pomysł ograniczenia wolności mediów w Sejmie, bezpodstawne zdjęcie posła Szczerby, wykluczenie go z obrad i trwanie przy tym błędzie. Gdyby się z tego błędu wycofano, kryzys by nie nastąpił i nie przybierał takich form. I jestem głęboko przekonany, iż prezes Kaczyński i kierownictwo PiSu powinno z tych błędów popełnionych w czasie ostatniego posiedzenia Sejmu się wycofać. Już jesteśmy na drodze do destabilizacji, dlatego że mamy do czynienia z gigantycznym konfliktem i z podważeniem uchwał Sejmu, z wątpliwością co do tego, czy ustawa budżetowa została podjęta w sposób legalny. Już jesteśmy na drodze do destabilizacji, trzeba z tej drogi zejść czym prędzej. To, czego obywatele mogą oczekiwać od marszałka Kuchcińskiego, to po prostu ponownego przeprowadzenia w majestacie wszystkich procedur, bez wątpienia legalnego, tak, ponownego posiedzenia Sejmu i ponownego głosowania w sprawie uchwały budżetowej. To jest w gestii marszałka Kuchcińskiego i to bym mu doradzał. Naprawdę z pozycji obywatela i z pozycji kogoś, kto chce zapobiec szkodliwemu dla państwa rozwojowi sytuacji.